Yamaha Y Z F dwieście pięćdziesiąt, bardzo dobrze mi znana maszyna, rocznik dwa tysiące chyba siedem osiem, coś tego pokroju. Praktycznie, no i to samo od dwa tysiące sześć do dwa tysiące dziewięć, więc nie będziemy tutaj za bardzo mówić dokładnie który, bo nawet sobie jeszcze nie zdążyłem sprawdzić. Temat jest taki, Yamaha u mnie już była jakiś rok temu na takim ogólnym przeglądzie gaźnikowym. I już wcześniej były te problemy z tym gaźnikiem, bo ten gaźnik jest już troszkę zużyty. Teraz jest temat taki, że po roku czasu, praktycznie po roku czasu, maszyna zgasła na wolnych obrotach i nie odpala. Próbowałem ją zapalić, nawet nie strzeli w wydech, nic, nic, nic z tych rzeczy. Także to jest kwestia numer jeden. Kwestia numer dwa jest tak, do wymiany rozrząd, łożyska główki ramy, zawieszenie z przodu, uszczelniacze i olej i być może zawieszenie tylne. To będziemy działać z tym. No ale na początku zajmiemy się rozebraniem plastików zadupka, wyciągnięciem gaźnika, sprawdzenia luzów zaworowych, rozrządu, czy wszystko jest tak jak ma być. No i co? Jeżeli wszystko będzie dobrze, no to będziemy przystępować do szukania gaźnika jakiegoś używanego, z racji takiej, że ten gaźnik już tutaj na troszkę na wykończeniu będzie, bo już ostatnimi razy jest taki, pamiętam, że był taki średni, ale zobaczymy jak rozbiorę, może akurat coś mi wpadnie w oczy takiego, że tutaj będzie powód, dla którego ona zgasła i nie chce zapalić. Także zabieram się powoli do rozbierania i jeżeli coś tam będzie rozebrane, coś zauważę, to dam wam znać i myślę, że będzie ok. A tutaj C R F dwieście pięćdziesiąt, mój nowy nabytek. Kupiłem to ze względu na to, że rok temu robiłem tutaj generalny remont silnika za siedem tysięcy złotych i silnika jestem pewny w stu procentach, bo jest dużo nowych części. Pewnie jak oglądacie już ten filmik z Yamahy, to ona jest już sprzedana. Prawdopodobnie tak będzie, więc nawet tutaj się nie napalajcie na nią. Czekam jeszcze na okleinę. Gaźnik już tutaj wylądował inny, bo też były problemy z paleniem. Właściciel zmienił sobie tutaj gaźnik na inny, tak samo, który też nie był jakoś rewelacyjny. To jest ten gaźniczek.
Ale ja założyłem z Y Z F-y z ósmego rocznika, z małym przebiegiem, z mniejszym luzem na przepustnicy i powiem Wam, że w miarę to fajnie sobie już działa. Także co? Bierzemy się za Yamahę. Przyczyna nieodpalania jest już nam wiadoma, mianowicie ta świeca irydowa N G K C R dziewięć E i A dziewięć jest praktycznie uszkodzona. Spróbuję Wam to pokazać. No nie pokazuje się iskra. Mam jakąś tam chińską, zwykłą świecę z Chińczyka. Wkładamy cewko fajkę. Rusza się motor, więc... Ale myślę, że było widać tą iskrę. Także przyczyna jest wiadoma, dlaczego on nie odpalał. Ja już pochopnie nawet ściągnąłem gaźnik, ale to nie przeszkadza, bo i tak yy, będę ściągał pokrywę głowicy, będę miał więcej miejsca, także i tak spoko. Czyli mogę generalnie mogę rozbierać sobie dalej górę głowicy i, że tak powiem, mogę sobie spuścić olej, no i potem przystąpić do demontażu rozrządu. Także padła świeca. Właściciel twierdził, że iskra była. Ciężko jest to zweryfikować. Prawdopodobnie jej nie było, tylko mu się może coś omknęło między oczami i właśnie tak, tak to wyglądało. Dobra, także myślę, że teraz by to spokojnie odpaliło po założeniu innej świecy. No ale już zrobimy ten rozrząd. Stator yy, okazał się być dobry, także, także tak. No i tyle. Rozbieram rozrząd, sprawdzamy luzy zaworowe i będziemy widzieć, co tam dalej, jak tam temat wygląda. Co by było, gdyby nie było problemów, mianowicie takie fajne rzeczy, które wyszły po ściągnięciu wałków rozrządu. Wydech jest ładny, ssący, no niestety, ale go złapało i chcąc nie chcąc, żeby to jakoś ugryźć, trzeba ściągnąć głowicę, żeby to jakoś miało jakiś tam sens pracy. Tutaj wydech jest git. Ssący, no to jak widać, no jest złapany, więc tutaj no tak czy siak pasowałoby to przepolerować, ale trzeba to zrobić na ściągniętej głowicy, żeby to miało ręce i nogi. Wałek jest git, wydechowy. Ssący też nie jest zły na wałku, no troszeczkę tam minimalnie, ale to jest wszystko do spolerowania. I teraz tak, czekam na Decyzję właściciela, czy to ściągamy i robimy, czy jednak tego nie robimy, ale mi się zdaje, że raczej będziemy to ściągać i robić, bo części przyszły za tysiąca praktycznie na zawieszenie przód-tył, rozrząd, jakieś tam uszczelki, pierdółki, no i co? No i głowicy nie ściągnąć, no to będzie troszkę, że tak powiem, grzech, dlatego już sobie rozbieram, płyn spuściłem, ściągam przewody chłodnicy, no i będę czekał na decyzję właściciela, czy ściągamy głowicę, ale raczej ściągniemy. No jeżeli ściągniemy głowicę, no to będziemy to, będziemy to polerować. Yy, samo to, że luzy zaworowe ssące były ciasne, miały po pięćset, zero dziesięć już nie wchodziło, na wydechowych było zero dwadzieścia, zero dwadzieścia pięć około, więc to bym raczej e, zostawił. Znaczy no, do lekkiej korekty oczywiście, ale tutaj nie miało się co przyczyć, więc te luzy się nie zmieniły. Tutaj te bieżnie się troszkę przytarły i, i jednak te luzy się zmniejszyły, więc pasowałoby to ogarnąć, żeby to było tak jak ma być, bo no to nie, nie pochodzi za długo. Także taka sytuacja. Trzeba będzie domówić uszczelki na górę. No i tak, niestety. Kup se Yamahę, mówili, będzie fajnie, mówili. No ale to nic. Zobaczymy, jak tłok od razu wygląda i będę was informował. Coś już można powiedzieć, tutaj ściągnąłem cylinder głowicę i teraz tak, żeby coś było tak samo widać, to przyświecimy lampką. Korbowód jakiś tam nie jest zły, nie jest nawet przytarty. Yy, co tam pisze na nim? Hot Rods made in U S A, czyli prawdopodobnie cały wał jest Hot Rodsa założony. A co to? Jakiś mały opiłek. Wał Hot Rodsa. Luzy nie są wyczuwalne, no ale to różnie to jest. Yy, przygody oczywiście były, ponieważ tutaj było młotkowane. Z tej strony też było młotkowane, także uszczelka pójdzie na masę. Cieniutko na masę, żeby to uszczelnić wszystko i żeby to było pewne, tak. Yy, także Hot Rods, wał korbowy. Przechodząc dalej, zaświecimy. Tłok wygląda w ten sposób. Nie jest nawet tak bardzo wytarty, bo widać jeszcze teflon. Zrobimy mu pomiar i zrobimy pomiar cylindra. Cylinder też nie jest zły. Oczywiście jakieś prawdopodobnie honowanie wleci, jak on jest od razu ściągnięty. Pomiar tłoka, pomiar cylindra wleci, żeby to już było wszystko pewne. Głowica z tej strony tak wygląda, nie jest źle. Powiem wam, że nawet jest ok. Zawory nie są zapadnięte, prawdopodobnie je wyciągniemy, wyczyścimy, wszystko to jak ma być. I teraz najważniejsza rzecz, czyli głowica z góry, tam gdzie są wałki rozrządu.
Wydechy elegancko się wysuwają, dwie szklaneczki. Sące, niestety, ale przez to, że tutaj bieżnie były przytarte, są przytarte, porobiły się ranty po bokach bieżni, przez co nie możemy teraz wyciągnąć wałków y, tych szklanek. Także no tak to wygląda. No nic, musimy sobie to jakoś rozebrać wstępnie. Zrobić jakieś wstępne, takie grubsze oględziny. Wyciągniemy te szklanki, jeżeli się uda. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać z założonym wałkiem rozrządu. Jeżeli będzie się to kwalifikować do przepolerowania, no to przepolerujemy i myślę, że to będzie z głowy. Tu mamy tak, całą piątkę oleju do silnika. Mamy filtry oleju, trzy sztuki, żeby były już na, na zaś. Świecuszkę nową. To jest prawdopodobnie yy, steering bearing kit, czyli to będą łożyska główki ramy. Tu mamy uszczelkę pokrywy alternatora, głowica tylnego amortyzatora. Tu jest łańcuch rozrządu. Tu mamy uszczelniacze olejowe i pyłowe. No i mamy oleje do zawieszenia. To, to jest... Yy... Co to jest? To jest tył, fork, no to jest tył, a tutaj będzie pewnie przód. Z tego co kojarzę. Będzie? Potwierdź, czy będzie. Będzie. To jest tył. To jest tył. Monoszok. Chyba. Nie widać przez tego stretcha, no ale tutaj ten chyba jest dziesięć W. No, to jest dziesięć W, to jest na przód, a tamten jest na tył. Dobra, także prawdopodobnie będziemy sobie działać z tym za chwilę, tylko musimy ogarnąć te głowice. Powiem wam jeszcze na szybko, jak tam temat wygląda. Mamy coś tam umyte, coś tam gratów wymytych, także cylinderek jest przehonowany. Jeszcze nie jest pomierzony, poczekam sobie dwadzieścia cztery godziny, żeby temperaturki nabrał razem z tłokiem. Tłok tak wygląda, no to pokazywałem wcześniej, jest troszkę przemyty. M dwadzieścia pięć jakieś oznaczenie na nim jest. Poza tym tyle. Nie widać śladów, żeby coś było uderzane. Nie czyściłem szczotką drucianą, tylko lekko przeczyściłem tylko pędzelkiem i tyle. A propos głowicy. Temat jest taki, że Udało się wyciągnąć szklanki. Trzeba było lekko użyć specjalistycznych narzędzi, żeby udało się szklanki wyciągnąć, żeby lekko te ranty podszlifować. Także e, jesteśmy na dobrej drodze, ponieważ jutro będziemy demontować zawory i będziemy całą głowicę przygotowywać do, że tak powiem, przeglądnięcia, no i tego właśnie tutaj obróbki tych łoży pod wałek rozrządu. Wałki rozrządu tak samo pójdą na polerowanie. No i ten, no i co? No i mostek tak samo. I myślę, że to jakoś tam uda się ogarnąć. Także, yy, także tyle na razie. Głowiczka, że tak powiem, już zrobiona, ogarnięta na warsztacie, że tak mogę to nazwać. Tak się prezentuje. Rozpięta, wyczyszczona, zawory również spięta na nowych uszczelniaczach zaworowych. No i co najważniejsze, wałki rozrządu i bieżnie, które tutaj zostały, że tak powiem, zregenerowane. Wałeczki ustawione, luzy ustawione zaworowe. Po skręceniu mostków wałeczki się luźno obracają, także tutaj nic się nie zacina. Rozkręcę jeszcze mostki i pokażę Wam, jak to wygląda po obróbce. No więc tak, wałeczki przepolerowane, tak to wygląda. No poszło elegancko, tutaj nie był wałek przytarty, więc tutaj bardzo fajnie to wszystko poszło, że tak mogę to nazwać. I teraz po kolei. Wydechowy był ładny i tak lekko został przepolerowany, tak dla świętego spokoju. Tutaj wygląda to tak. No i ten, co był przytarty mostek, no to wygląda teraz w następujący sposób. Tak to widać. GoPro jak nagrywa, jak nagrywa, ale myślę, że to w miarę widać. No i tutaj bieżnie, no to wyglądają jeszcze lepiej. Także myślę, że tutaj bardzo fajnie to wygląda. Także głowiczka gotowa, że tak powiem, do montażu. Czekam jeszcze na tłoka nowego, bo jednak będzie zakładany. No i co? No i będziemy montować do silnika, nie? Stare łożyska, główki ramy wyciągnięte, nowe czekają na montaż z podkładkami wszystkimi. Tu wszystko wybite, umyte, także montujemy. Robimy zawias od razu przedni, tu już stare uszczelniacze, nowe już na miejscu. Takie coś wyleciało z amortyzatora. Kurwa.
Amur umyty, głowica nowa z Proxa, nowy olej, więc składamy wszystko w całość. Zasadniczo można działać, nowy tłok przyszedł, Vertexa, selekcja A, kompletny. E, mamy jeszcze klocki na przód, płyn chłodniczy, no i uszczelki z Proxa na górę. Także e, resztę rzeczy mamy ogarniętych, cylinder po honowaniu, po mierzeniu. Wszystko ogarnięte, głowica ogarnięta, także śrubki wyleciały. Można działać ze składaniem. Potem wam jeszcze powiem, co tam, jak tam gaźnik wygląda, bo jedna rzecz została e, przerobiona. Trzeba smarować, żeby się nie zatarło. Także góra złożona, rozrząd praktycznie ustawiony. Skręcamy mostki, sprawdzamy, czy rozrząd się zgadza, no i skręcamy w kupę wszystko całość. Temat gaźnika, co wam mówiłem przed chwilą, mianowicie zostały zaadoptowane takie oto roleczki na przepustnicę, żeby zniwelować luz. Postaram się wam to pokazać. Tak to wygląda. Szersze rolki na przepustnicy. Usuwamy luz, przez co nie łapiemy lewego powietrza. No i silnik nam nie głupieje. Obroty nam nie falują. I wam powiem, że co? Zastosowałem już takie rolki w gaźniku sondy C R F. Odcinek już żeście widzieli na kanale prawdopodobnie. I powiem wam tak, różnica była kolosalna. Więc zacząłem, że tak powiem, regenerować Stage jeden te gaźniki, czyli usuwać luzy na przepustnicy. Zobaczmy, jak Yamaha będzie reagować. Były wcześniej problemy tutaj z regulacją, z ustawieniem. Zobaczymy teraz. Teoretycznie powinno być dużo, dużo lepiej. Także zobaczymy, jak już założymy przepustnicę gaźniczek do silnika i będziemy go odpalać. Oczywiście regulacja tutaj na dawce będzie teraz inna i regulacja na dyszy wolnych obrotów. Cała dysza też będzie inna. Także myślę, że takie cztery roleczki na przepustnicy zrobią nam tutaj dużą robotę, że tak powiem. Także spoko. No i co? Kwestia taka jeszcze, że roleczki są oczywiście na, na wzór oryginału. Jedna rolka jest taka na trzpień, a resztę rolek jest na, na łożysko. Także To jest duży plus. Takie rolki robię. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany regeneracją takiego gaźnika, no to oczywiście gorąco zapraszam. Tak to wygląda z góry. Mamy całą powierzchnię tutaj korpusu, że tak powiem, uzupełnioną. Jest, że tak powiem, rolka jest szersza od oryginalnej. Teraz ona działa w miejscu, w którym nie jest korpus wyrobiony. Również jest pośrednicy większa, jest wszystko dopasowane przeze mnie do, do korpusu. Robiłem te rolki troszeczkę na plusie, żeby je dopasować specjalnie do tego korpusu, także do każdego gaźnika osobiście dopasowywujemy roleczki, żeby nie było jakiegoś tam luzu. I powiem Wam, że to będzie sobie na sto procent, teraz będzie duża poprawa. Zobaczycie potem. No dobra, jak widzicie, chyba maszyna działa, nie? Elegancko sobie na wolnym biegu jedziemy, w piąteczce, niskie obroty, grzejemy maszynę. Sprawdzimy, jak działa zawias przód i tył po regeneracji. No i co, jest nowy tłok, więc też nie będziemy go jakoś tyrać, ale jest spoko, bo troszkę jest dzisiaj chłodniej, więc tak yy, nie będziemy go też przegrzewać, nie? No i co? A propos gaźnika, no to miałem wam pokazać. Zaraz zobaczymy. Zobaczycie sami w sumie. Ona miała wcześniej taki objaw, że troszkę falowała. Troszkę falowała, troszkę nie chciała spaść z obrotów. Trochę wyższe obroty trzymała, no nie, teraz jest wszystko jak należy. Obczaimy sytuację. Dobra, tu jeszcze sprzęgiełko bym sobie podregulował. Aha, bo tu nie ma śrubki. Tutaj trzeba będzie śrubeczkę wkręcić, bo troszeczkę za, za szybko łapie, no nie? Nagrywa się? Chyba się nagrywa. Tak sobie działa maszyna. Przepustnicy w ogóle nie słychać. Dźwięk silnika, no jak z Yamahy, że tak powiem. Z tej strony tak, wszystko jest poskładane, jest sucho jak na razie. Tylni zawias ładnie tłumi. Suchuśki, przód też ładnie działa, tylko że jest przód hamulec jeszcze do roboty, w sensie, że pompa. Pompa powoli siada i zamówiłem nówkę, więc pompę jeszcze zamontuję na dniach, umyję maszynę i wracam jeszcze do klienta. Dzisiaj tak na szybkiego jakiś tam krótki tripek, zobaczymy, jak to wszystko działa i myślę, że będzie git. No i co, palimy siedemdziesiąt dwa i dziewięć motogodziny. Na ciepłym saniu elegancko od kopa powinna załapać. Także myślę, że git.
Pierwszy test zawiasu. Fajnie tłumi jak na razie. Ale fajnie mi tutaj tłumi. Już czuję, że jest, powiem wam, że elegancko. Mocy ma, mi się zdaje, że po tych regeneracjach gaźników one jakoś tak, kurde, mają te, nie wiem, tendencje do siebie, że jakieś są takie żwawsze, mocniejsze. Honda to samo, na piątce odcinę łapała. No jest ładnie, sucho, tu łańcuch jest brudny, e, że tak powiem, ze starego właściciela. A tak to jest, powiem wam tak, zawiasik elegancko działa. Fajnie, fajnie na tych dziurach tutaj wytłumiło. Główka ramy też nie bije, fajnie jest wszystko, ładnie się luźno kręci. Silnik jest najważniejsze, że zrobione, smarowanie na głowicy działa. Olej w silniku jest, nic nie kapie, nic nie kopci, także myślę, że to fajnie wszystko poszło. Ale ogólnie jest duża, duża, bardzo duża różnica po tej regeneracji. Więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany, Honda, Suzuki, Yamaha, Kawasaki, Keihin F C R, K T M tak samo, no to można pisać prywatnie. Tu już spróbujemy jeszcze zrobić wyskok. Dobra, można jeszcze szybciej. Kurde, teraz ten hamulec trochę lepiej, ale tak mi się wydaje, że jest dalej taki trochę miękki. Ciężko powiedzieć. Pięknie trawka się zieleni. Widać, że wiosna nadchodzi. Żeby się nie wpierdolić. Także powiem wam, że ta regeneracja naprawdę robi robotę luks. No także co widzowie, Yamaha działa tak jak widać, motogodziny liczy, bo wskoczyło zero jeden. Jeżeli się wam odcinek podobał, zostawcie lajka, suba, komentarz, udostępnijcie film. No i zapraszam na Instagrama, zaobserwować mój profil. Na TikToka też możecie, wszystkie linki macie na dole w opisie. Również zapraszam do sklepu Szopa M X po jakieś części motocyklowe, do, do waszych crossówek, enduro. No i myślę, że Będzie cycuś, glancuś, pizdeczka, jak to się mówi. No i co? Maszyna działa? Działa. Tą pompę jeszcze zamówiłem, ona ma jutro przyjść, ale pewnie zmienimy, bo ona tak, te klocki trochę się dotarły, ale ona jest miękka, sprężynuje strasznie i pompę się pewnie zmieni i będzie wtedy elegancko. Także myślę, że chyba tyle. Naprawdę fajnie działa po tej regeneracji tego gaźnika. Któryś już gaźniczek, który powiem tak, że zregenerowałem. I w Hondzie, w mojej prywatnej, zrobiło kolosalną różnicę. I tu w Yamace też. Także luks. Elegancko. Dobra, na razie do następnego.